O, o. Ziomale, słuchajcie i patrzcie na nas, tu nasza ekipa luz śpiewa dla was. Karate, Krzysiu, o, o, sprawdź to!
Jak już hot zobaczyłem, nie wiedziałem, na co się godziłem. Jadąc na obóz stanąć na hot doga, to było moje szczęście od Boga.
O!
Rano była zbiórka, a przedtem była dwójka.
Sprawdź to, o, o, o! Popołudnie spędziłem na mieście, zjadłem tam pizzę na cienkim cieście. Z ziomeczkiem grałem też w Cymbergaja i wygrałem dziesięć do jaja, a na stołówce całkiem niezłe żarcie u kucharek mam poparcie. O! Mixtape dwa tysiące czternaście, Ciśno, sprawdź to! O, o, o!
Jedzenie ze stołówki oswaja mnie, chce mi się trójeczka i tak wszamam tę bułeczkę. Jem mielonego na obiad, a i tak zjem se loda. Na obozie dużo trenujemy, nie ma na nim słabej pięty.
O! O! O!
Sala cała mokra, ciekawe, co jeszcze mnie tutaj spotka. Gdy jestem spocony, czuję się radośnie, ja krzyczę coraz głośniej. Co poranek dostajemy tutaj dużo niespodzianek. Sensei rozdawał spoko nagrody. Kamil wygrał trzy samochody.
Spocone stale i myślą treningi, ślady maty, dojo, pięć z mocą. Kiedy walczę, to czuję się sobą. O, o!
Ślady maty!